W historii Ziemi było sporo objawień Maryi, czyli jej postaci opisanej w Biblii, która miała urodzić Jezusa, czyli jednocześnie Boga i człowieka, który ma powrócić na chwilę przed końcem świata. Jednym z najsłynniejszych objawień Maryi jest bez wątpienia to z Nigerii, które trwa do dziś. Ostatnio miało wydarzyć się kilka dni temu. Wszystko rozpoczęło się w październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Jego opis brzmi: Najświętsza Maryja Panna objawiła się w październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku Krystynie Agbo z małej wioski na odludziu stanu Benue w Nigerii. Pierwsze pojawienie się miało miejsce rano, kiedy Krystyna zamierzała zbierać zioła na polach. Po pierwszych oznakach światła zobaczyła unoszącą się na niebie piękną kobietę. Matka Boska spojrzała i uśmiechnęła się bez słowa. Stała na chmurach, miała suknię z welonem z lśniącego błękitu, który zakrywał jej głowę i opadał na plecy i ramiona. Ręce splecione miała na piersi i przyciśnięte do różańca. W pierwszym orędziu Maryja mówi: Jestem ucieczką grzeszników, przychodzę z nieba, aby pozyskać duszę dla Chrystusa i schronić moich potomków w moim niepokalanym sercu. Z czasem publiczne objawienia miały tam miejsce bardzo często, zwłaszcza między dziewięćdziesiątym czwartym a dziewięćdziesiątym piątym rokiem. Te objawienia sprowadziły do Aokpe dużą liczbę pielgrzymów. W objawieniu dwudziestego pierwszego lipca dziewięćdziesiątego trzeciego roku Matka Boża zachęca Krystynę do żarliwej modlitwy za świat, od dawna zepsuty przez grzech, i przepowiedziała nadejście ciemnych dni. Jak opowiada Krystyna, często widzi Najświętszą Maryję Pannę ze łzami w oczach z powodu wielu dusz idących do piekła. Podczas objawienia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym Matka Boża powiedziała Krystynie, że czwartego sierpnia stanie się szczególnym świętem i tego dnia otrzyma cud eucharystyczny. Stało się to prawdą, ponieważ Krystyna przyjęła komunię świętą od anioła. Ksiądz Samuel Ehatikpo zadbał o obecność dwóch fotografów. Jednym był ksiądz Emanuel Idoko, przedstawiciel biskupa, a drugi był fotografem komercyjnym. Ksiądz chciał, by prawda o objawieniach poszła w świat. Krystyna opisała otrzymaną komunię od anioła tak. Widziałam anioła przynoszącego hostię, a hostia była większa niż ta, którą zwykle otrzymujemy.
Im bliżej hostia zbliżała się do mnie, tym hostia stawała się mniejsza i kiedy miałam ją przyjąć, stała się normalnej wielkości. Trzymałam język płasko, tak jak wcześniej prosiła Matka Boża. W orędziu ze środy pierwszego marca dziewięćdziesiątego piątego roku Najświętsza Maryja Panna wzywa do odmawiania różańca, mówiąc: ci z moich potomków, którzy często odmawiają różaniec z zaangażowaniem, otrzymają wiele łask. Szatan nie będzie mógł zbliżyć się do moich potomków. Kiedy jesteście nękani wielkimi pokusami i problemami, weźmiecie różaniec na modlitwę. Wasze problemy zostaną rozwiązane. Za każdym razem, gdy odmówicie zdrowaś Maryjo pełna łaski, otrzymasz ode mnie wiele łask. Odmawiaj różaniec, nigdy nie będziesz potępiona. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Krystyna, chcąc całkowicie oddać się Bogu, została zakonnicą karmelitanek, przyjmując imię Krystyna Maria Bambina. Kościół lokalny okazał się jednak dość przychylny objawieniom od samego początku. Arcybiskup John, który był arcybiskupem archidiecezji Abudży w latach dziewięćdziesiąt cztery do dwa tysiące dziewiętnaście, zauważył, że Kościół w tych przypadkach jest dość ostrożny w zatwierdzaniu objawień, ale w tym przypadku dał pozwolenie na budowę sanktuarium Matki Bożej. Jego następca, biskup Orgach, udzielił imprimatur na publikację relacji z objawień i wydał zgodę na pielgrzymki. Następne tajemnicze zjawisko miało miejsce w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Cud ten miał miejsce trzynastego września, kiedy Matka Boża dała Krystynie możliwość mówienia po angielsku dzięki mocy Ducha Świętego. Miało to wielką wartość dla Krystyny, ponieważ mogła teraz rozmawiać ze wszystkimi pielgrzymami, którzy podróżowali z różnych części Nigerii do Aokpe. W styczniu i lutym dziewięćdziesiątego szóstego podczas objawień obecnych było ponad sto tysięcy osób. Jedną z rzeczy, która przyciągnęła tłumy, było cudowne słońce. Największy cud słońca miał jednak miejsce dopiero w niedzielę dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Na miejscu objawień miała się tam pojawić woda, która może uzdrawiać. Ostatnie objawienie miało miejsce w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to Maryja pojawiła się nad kościołem. Ponad stu parafian było świadkami cudownego wydarzenia. Objawienie zostało opisane tak. Początkowo moją uwagę przyciągnęła tęcza na horyzoncie, która była tak żywa, że zaczęłam się zastanawiać, co się dzieje. Zanim zdążyłam zastanowić się nad tym pytaniem, zobaczyłam promień światła padający z nieba i uderzający w kościelny parking. Kiedy spojrzałam tam, gdzie była tęcza, zobaczyłam postać Najświętszej Maryi, wyłaniającej się z tego obszaru.
Według świadków widziano kobietę noszącą świetlistą koronę i różaniec ze świecącymi światłami i że wszystko wokół niej było jasne. Warto też wspomnieć, że Krystyna rozmawiała z Maryją o poświęceniu świata jej niepokalanemu sercu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku i gdy wspomniała o Rosji, Maryja miała się podobno bardzo zasmucić, gdyż jak wyznała, choć było ono już dokonywane w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku przez polskiego papieża Jana Pawła drugiego, jednak jak wyznała jej Maryja, to poświęcenie nie było pełne, co oznacza, że według objawień fatimskich Rosja ma wylać swój mrok na całą ziemię i doprowadzić do wielu konfliktów i niszczenia Kościoła. Co prawda papież Franciszek niedawno raz jeszcze powierzył Rosję sercu Maryi, ale czy tym razem zatrzyma to działania Rosji? Zobaczymy. W każdym razie zobaczcie jedno z objawień z Nigerii. Baba Wanga ujawnia, kim naprawdę jest prezydent Rosji. Link do filmiku w opisie. Baba Wanga ujawnia, kim naprawdę jest prezydent Rosji. Link do filmiku w opisie.